Defensywna linia Tychy Falcons skończyła wam mecz, można powiedzieć, bo zagrali fantastyczne spotkanie, było wam bardzo trudno, ale był taki też fragment spotkania, że wydawało się, że ten mecz możecie, szczególnie po tej przerwie, odrobić. Czego zabrakło?
Myślę, że zabrakło nam trochę determinacji w naszym gameplanie. Nie wykorzystaliśmy naszej szansy, popełniliśmy kilka błędów, a defensywa bardzo dobrze to wykorzystała i wynik pokazał, że byliśmy dzisiaj gorsi.
Kontuzja waszego najlepszego skrzydłowego z Francji to był ten moment, w którym trochę plan wam się rozsypał?
No, poniekąd na pewno tak, ale inni receiverzy też robili taki step up i robili wszystko w swojej mocy i myślę, że mimo że straciliśmy Benjamina, to i tak dawaliśmy z siebie wszystko.
Największa różnica, która sprawiła, że ten mecz przegraliście, jeżeli mógłbyś już tak podsumować cały, cały mecz, to co to było? Co zdecydowało o tym, że dzisiaj wam zabrakło kilku punktów, nawet kilku przyłożeń do tego, by znaleźć się w ząbkach?
Myślę, że to nie można znaleźć takiej jednej rzeczy, przez którą przegraliśmy, no, oprócz naszych błędów, tak? Tych błędów było kilka ze strony ofensu, trochę z defensu i to wszystko się zebrało na to, że po prostu przegraliśmy dzisiaj mecz.
Czuję złość, rozczarowanie? Jakie emocje tobie kierują?
Tak naprawdę to teraz czuję taką pustkę po prostu i nie mam jakby żadnych emocji, tak? Bo każda przegrana jest bolesna, jakby nie patrzeć, a tym bardziej jeszcze w półfinale.
Okej, dzięki za wywiad. Dzięki.